Czy informować nauczycieli, że dziecko jest adoptowane? Ja jako mama adopcyjna, obecnie już dorosłych dzieci, miałam ten dylemat. Adoptowałam dzieci razem z mężem, adoptowaliśmy, jak dzieci miały sześć i cztery lata, w związku z czym było momentalnie okres szkoły i ja wybrałam tę wtedy opcję, że nie powiedziałam, tak. Natomiast wielokrotnie się zastanawiałam nad tym i w Polsce, myślę, w naszym kraju nie jest ten, ta sprawa jakby ani rozwiązana, ani te nie są przyjęte jakieś ogólnie obowiązujące czy praktykowane w tej kwestii zwyczaje. Uważam, że to jest tak ważna informacja, że powinno się powiedzieć na dzień dobry od razu, na, czy to na pierwszej wizycie w szkole, czy jeżeli dziecko jest w wieku szkolnym i wskakuje jakby w, w trakcie roku szkolnego. W, w każdej takiej sytuacji powinno się wychowawczynię poinformować w jak najbardziej sprzyjających okolicznościach, czyli najpierw, jeżeli nie znamy tej nauczycielki, nie znamy szkoły, to poinformować ją w cztery oczy, jakby nie powiedzieć tego od razu na zebraniu, bo jednak w, w, jest to nie jest praktykowane i może być pewna trudność. Można się narazić na, na takim zebraniu od razu na, na rozmowy na ten temat bardzo, bardzo niekomfortowe i tak dalej. Więc uważam, że powinno się zarówno dyrekcję, jak i wychowawczynię poinformować. Dlaczego? Dlatego, że dziecko adoptowane niesie z sobą szereg wyzwań. Tak? Jest to dziecko po traumie straty. Niekiedy jest po wielu innych doświadczeniach trudnych. Jest w trakcie nawiązywania więzi z rodzicami. Być może jeszcze ta więź się nie nawiązała. To wszystko jest, są niezwykle ważne informacje dla szkoły, która y, powinna sprzyjać y, temu dziecku, jego rozwojowi w jak najlepszy sposób. Podobnie sytuacja ma się z y, kontaktami medycznymi. Też y, zwykle dziecko, które się pojawia w rodzinie adopcyjnej, no, z-, zaczyna korzystać z, z poradni y, medycznej no, na nowo, tak? W związku z czym ten lekarz nie zna dziecka y, i też y, jest dylemat. Rodzice, z którymi rozmawiam, często nie wiedzą, czy to robić, czy nie robić, czy to pomoże dziecku, czy to wręcz odwrotnie zaszkodzi dziecku. Niekiedy ta rozmowa się toczy przy dziecku, już nie ma szans, kolejka nadchodzi, wchodzimy z dzieckiem i lekarz zadaje szereg pytań dotyczących na przykład historii medycznej dziecka i my mówimy, że ono jest adoptowane. Niekiedy się zdarza, że lekarz zamilknie wtedy. Nie zadaje, tak jakby wody do buzi wziął i nie zadaje żadnego pytania, tak jakby usłyszał coś złego, wstydliwego. Dziecko, które na przykład to słyszy, de- dezorientuje się, czy to jest coś, co należy ukrywać, czy tutaj mama powiedziała coś niedobrego. Natomiast dla lekarza powinno być istotne, czy wiemy coś o dziecku, czy wiemy o jakichś jego zdrowotnych historiach, czy ma rodzeństwo, czy jakieś na przykład przy różnego rodzaju chorobach autoimmunologicznych. Jest to wszystko istotne, czy, czy ktoś z rodzeństwa też ma alergię na przykład. Więc teoretycznie powinniśmy informować, bo to jest w naszym najlepszym interesie, interesie dziecka. Natomiast sposób jest dla rodziców ciągle trudny, ponieważ ani szkoła, ani służba zdrowia nie są w żaden sposób przygotowane do tego tematu. Nie są szkoleni, nie są, nie są, nawet nie biorą pod uwagę takiej historii, nie, w żaden sposób się nie przygotowują często do tego. Na pewno nie wszyscy lekarze i nauczyciele, ale, ale to jest dość powszechne doświadczenie rodziców adopcyjnych, czyli informujmy, ale informujmy ostrożnie.